Podstawy doktryny społeczno-narodowej. Zespół Społeczno-Narodowy. Jest to broszura grupy studentów wywodzących się z Klubu Gospodarki Narodowej. Był to studencki klub dyskusyjny założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Wiele osób powiązanych z tym środowiskiem akademickim było ówczesnymi urzędnikami ministerstw oraz wydziałów administracji rządowej. W drugiej połowie lat trzydziestych, na fali radykalizacji nastrojów ogólnospołecznych, część członków klubu utworzyła w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Zespół Społeczno-Narodowy, który rok później stworzył poniższą publikację w ramach wspólnej pracy redakcyjnej. Praca prezentuje zapatrywania społeczno-ekonomiczne młodych urzędników państwowych wywodzących się z obozu sanacyjnego. Konieczną reformę ówczesnej Rzeczpospolitej widzieli oni w kierunku narodowo-państwowym, w industrializacji, reformie rolnej, a przede wszystkim w idei zespołowej, oryginalnie rozumianej odmianie kolektywizmu. Zespół był dla nich podstawą organizacji pracy, ale także społeczeństwa i państwa. Broszura jest unikatowym i jednym z nielicznych przykładów niezależnej myśli narodowo-państwowej, który wykracza poza utarte ścieżki głównych stronnictw politycznych, jakie kojarzymy z międzywojenną Polską, a także stanowi ciekawą inspirację wobec współczesności. Zachęcamy do lektury. Biblioteka Pracy Polskiej.